Przód zawieszenie mamy bez luzu. Te poduszki też nie są naderwane. Delikatne wycieki z silnika, to cośmy widzieli. Prawdopodobnie będzie to tam z góry ciekło. Tutaj jest fajnie, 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 fajnie. No niestety tutaj już średnio. Na pewno trzymać troszkę dłużej samochód, trzeba było to robić. Dać do kogoś, kto się zajmuje konserwacją, bo to jest na żywą korozję popsikane. Jakiś czas temu to nie jest teraz robione, to jest stara robota. Ktoś tłumik spawał. Naderwana guma, to taka pierdołka. No ale niestety to jest tutaj mocno średnie. To do demontażu baku. Jeżeli byście chcieli konserwację tego porządną, mam nadzieję, że tutaj nie wypadają dziury.